Łbie proponuję.
Pieśń o twardym łbie. A to wiesz co? Pieśń o twardym łbie.
To jest z albumu Brel i Brel.
Dobra. Agnieszka Fatyga, Pieśń o twardym łbie. Bardzo proszę.
Kto do mocnych ma interes, musi mieć odporny łeb, bo ten mocny w łeb go nie raz łupnie jak żelazny cep, a słabego czaszka czeka, to jest ich powszedni chleb. Więc ten kłopot słabszych czeka, że nadstawiać muszą łeb. Tylko nie pękać, jak rany Boga nie pękać, tylko spokojnie brać i walić prosto w łeb. Ten słaby wprawdzie robi z tego wielki dramat, a ty się nie martw, bo nie jesteś jego mama. Tylko nie pękać, jak rany Boga nie pękać. I żadnych tam subtelności, tylko w pyski w łeb i łamać kości w pyski w łeb. Tylko nie pękać, jak rany Boga nie pękać, tylko spokojnie brać i walić prosto w łeb. Ten słaby wprawdzie robi z tego wielki dramat, a ty się nie martw, bo nie jesteś jego mama. Tylko nie pękać, jak rany Boga nie pękać. I żadnych tam Tylko w pysk i w łeb i łamać kości w pysk i w łeb.
No, szanowni Państwo, także jest już po 17. Czy jeszcze ktoś chciałby zabrać głos? Czy do kogoś możemy zadzwonić? Tak sobie myślę.
No chyba najważniejszy telefon wykonaliśmy.
Najważniejszy telefon wykonany, ale wiecie co, ja jeszcze do Osadowskiego zadzwonię, może odbierze.
Na prawą rękę ma zdrowie.
Prawą rękę ma zdrową, więc powinien.
Tak, to ustaliliśmy.
Dobra, dobra. No to proszę Państwa.
Numer obecnie jest zajęty.
Niedobrze. A może jeszcze na telefon redakcyjny.
Osoba, do której dzwonisz, ma wyłączone.
No nie, no nie. Ale słuchajcie, jeszcze nie mogłoby być żadnej narodowej imprezy bez Piotra Rybaka. No nie odbiera Piotr, a szkoda, a szkoda. To w takim razie jeszcze do naszego prezesa pana Wasia.
No nic, musimy, proszę Państwa, mam sprawy do załatwienia, ale jak powiem Państwu tak,
Może kolega.
nie wszystko mi się podoba, nie ze wszystkim się zgadzam, bo trudno, żeby ze wszystkim się zgadzać, ale trzeba współpracować, trzeba doszlifować te rzeczy, które nas różnią, bo na pewno dużo rzeczy będzie nas różniło.
No nie odbierają. Godzina 17.
Ale powiem tak, bo nie wiem, kto słucha, kto ogląda, ale zresztą wiadomo, kto będzie oglądał.
Szanowni Państwo, no chyba wyczerpaliśmy wszystkie tematy.
Jestem podbudowany postawą panów policjantów i pan policjantek, przepraszam, może tak kolejny pan policjantek, panów policjantów.
Poczta głosowa 2, 8.
Nie będę mówił w szczegółach, ale naprawdę jestem podbudowany.
No to w takim razie. A nie czekajcie, Piotr się odezwał.
Pozdrawiam wszystkie służby mundurowe, policję, straż pożarną, wojsko, nie wiem, straż ochronę państwa.
Moment, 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 moment. Rybak.
Bo jeżeli jesteście Polakami, trzymajmy się razem. Słuchajcie się, musicie słuchać się swoich tych dowódców, ale pamiętajcie, że Polska jest ważniejsza.
Kolega mówi, że zabrakło nas pod ambasadą. Nie, bardzo Rybaka. Zawsze pod ambasadę przychodzi Adam Czerwko.
Wiem, że macie kredyty. Wiem, że macie
Dzień dobry, Eugeniusz Sendecki, Telewizja Narodowa, Stronnictwo Narodowe imienia Dmowskiego Romana.
różne
Jesteśmy przed ambasadą Wielkiej Brytanii.
nastawienia, ale
Trwa pikieta Pikieta odsłaniająca estradę 1939 roku, cały ten układ międzynarodowy, który zostaliśmy wkręceni.
Razem się nie damy. Przywrócimy porządek i przywrócimy znowu dla państwa, dla pań i panów
Dzwonimy do wybitnego narodowca, patrioty, kamrata Piotra Rybaka. Dzień dobry, czy nas słychać we Wrocławiu?
szacunek do was jako ludzi, do was, do munduru.
Tak, słychać.
Panie Piotrze, prosimy o wypowiedź. Jak pana polskie serce dzisiaj, 1 września, pije?
Jeszcze tutaj pan Piotr Rybak.
Co pan czuje, co czujesz, kamracie, jak słyszysz właśnie słowo Wielka Brytania, gwarancje, wojna wyzwoleńcza, którą Brytyjczycy będą nas wspierać. Jak ty to odbierasz?
Znaczy ja to odbieram bardzo krytycznie, bo jeżeli mieli nas wspierać zarówno oni, jak i Francja, okazuje się, że to byli zwykli zdrajcy. I teraz to, co się dzieje obecnie na Ukrainie, też nas wciskają właśnie we wojnę rosyjsko-polską. My nie chcemy takich przyjaciół. My chcemy prawdziwych przyjaciół. I jak zawsze mówiłem, zawsze mi zależało, żeby Polska i Polacy mieli wkoło przyjaciół, że chcemy w tej chwili mieć przyjaciół zarówno na wschodniej granicy, na zachodniej, na północnej, od strony morza i nie powinniśmy w ogóle się w jakikolwiek konflikt międzynarodowy wciskać. A to, co robi ta obłudna władza obecna i ten prezydent, którego dziadek no niestety był banderowcem, to pchają nas na siłę do III wojny światowej, czego moje serce powiedziało nigdy nie pozwoli i mój upór nie pozwoli na to, żeby ta władza jak gdyby nas w ten konflikt wciągła.
Panie Piotrze, bardzo dziękuję. Kolego, przyjacielu, zawsze byłeś z nami. Wiemy, że w najbliższą sobotę 3 września o 13:30 będzie odsłonięcie i to dzięki twojej pomocy było, dzięki twojej inicjatywie, dzięki twojemu pomysłowi.
Tak.
Odsłonięcie Matki Boskiej Grunwaldzkiej. Pod Grunwaldem będzie kapliczka, gdzie narodowcy, przyjaciele polscy, koledzy, kamraci, towarzysze, ci wszyscy ludzie, którzy wstali na zew Piotra Rybaka i Wojciecha Olszańskiego, ci wszyscy ludzie, którzy posłuchali Kurzei, Sendeckiego, ci, którzy słuchali Agnieszki Fatygi, ci ludzie tam się spotkają. Powiedz coś o tym.
No jest to na pewno bardzo piękna inicjatywa i uważam, że właśnie tam ta nasza królowa Polski kapliczka.
Zerwało.
No i zerwało, kurczę.
Przerwało nam. Tak jakby
Piotrze, coś się dzieje. Chwileczkę, chwileczkę, coś się dzieje. Halo Piotrze, czy nas słyszysz?
to siły nieczyste.
Piotrze, czy nas słyszysz?
Siły nieczyste powodują
Halo? Piotrze, czy nas słyszysz? Halo? No i zerwane połączenie.
chaos.
Ale to nic. Matka Boża nas jednoczy. Jesteśmy na Polach Grunwaldzkich nie tylko od święta, ale cały czas. W najbliższych czasach będzie tam otwierał dalszą część Muzeum Grunwaldzkiego pan prezydent Duda. Warto tam być wtedy. Warto przypominać w sposób jak najbardziej pokojowy, ale stanowczy, jednoznaczny, że my nie chcemy wojny, że prezydent zachowywał się wiele razy w sposób naganny, natomiast zachowuje się po prostu w czasach ostatnich śmiertelnie dla nas, Polaków, śmiertelnie niebezpieczny. My nie chcemy ginąć w konflikcie nuklearnym z Rosją. My chcemy pokoju, chcemy rozwiązania wszystkich spraw metodami pokojowymi. Stać nas na to, jest to możliwe. Mamy, i zaraz Piotr dzwoni, właśnie chwileczkę. Mhm. Tak, halo, halo, Piotrze, coś nas przerwało, wiesz?
Nie, to nie Piotr, to wasz stały słuchacz, Wojciech Polak z UK.
Aha, no tak, tak.
A, to już musi się rozłączyć, tak? Czy jak?
No nie, no mów, no słuchaj, no podłączyłeś się, jesteś waspem, no to no trudno, no gadaj.
Bo czeka się na Piotra. Nie, no jasne, że tak. Podłączyłem się, żeby powiedzieć, że te protesty generalnie tam pod ambasadą to nie mają sensu, tak?
Mhm.
Bo przecież Wielka Brytania to jest nasz sojusznik.
Wiesz co, mamy Piotra Rybaka na linii, chwileczkę. Piotrze, proszę bardzo, halo, halo, słyszysz nas?
Tak, słyszę. Nie wiem, co się stało, że nas rozłączono.
Coś przerwało się i wdał tutaj się kolega Wasp, no taki Wasp do nas dzwoni, pan Wojciech Polak. No proszę bardzo, opowiadaj.
Tak.
Mów.
No właśnie między innymi jest to piękna inicjatywa. Ja jestem bardzo dumny, nie wiem, czy w którym miejscu nas rozłączono, że ta piękna postać i kapliczka powstanie właśnie na polu grunwaldzkim. I dlatego dziękuję kamratom, dziękuję wszystkim, dziękuję przede wszystkim Bartłomiejowi, że po prostu tak piękną właśnie kapliczkę tam ufundował, nie?
No. Piotrze, to wiem, że to jest twoja inicjatywa, wiem, że ciebie trzeba wspierać i Piotr, i Bartka Kurzeję.
Tak,
Ja przypomnę, że twój telefon i telefon Bartka Kurzei są pod każdym filmem Telewizji Narodowej i bardzo życzę sobie, to jest moje życzenie, moje starego, siwego doktora Sendeckiego.
tak,
Ludzie, kontaktujcie się z kamratami, wspierajcie ich bezpośrednio, wspierajcie Piotra Rybaka, wspierajcie Bartka Kurzeję, bo ci ludzie wyrażają polskość, duchowość polską i ci ludzie nie zawiodą w sprawach politycznych, jak za rok będą wybory. Jest polecenie odgórne zawsze, żeby w sprawie polskiej pilnować. I dlatego pilnujmy je razem.
tak,
Kiedyś, jak wielkie nadzieje w 2015 roku ludzie wiązali z Kukizem.
tak, tak,
Pierwszy dowiedział się, domyślił się, wywąchał, że to zdrada i oszustwo Piotr Rybak. I dzisiaj, jeżeli się okaże, że na listach kamrackich nie będzie Piotra Rybaka, to już sami wiecie, o co tu chodzi.
tak.
Także Piotr Rybak jest jednym z nas, jest kością z naszej kości, krwią z naszej polskiej krwi i my z Piotrem Rybakiem wszyscy. No.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.
Czołem Wielkiej Polsce, Piotrze, czołem, najlepszego. I dzięki, dzięki, idziemy dalej.
Czołem Wielkiej Polski.
Idziemy do Matki Bożej Grunwaldzkiej. Czołem.
Proszę Państwa, 17:11. Rozmawialiśmy tutaj z policjantami, że o 17:15 kończymy. Na sam koniec, jeszcze jest na linii pan Wojciech Polak. Panie Wojciechu, czy pan nas słyszy? Halo?
Oczywiście, dzień dobry.
Bo pan dzwoni przez komunikator, przez ten,
Oczywiście, dobry. Tak, przez WhatsApp.
Tak, tak. No to niech pan powie tak po waspowsku, co pan czuje na temat naszej inicjatywy. Myślę, że to nie będą jakieś miłe słowa, ale niech pan mówi.
A dlaczego pan uważa, że to nie będą miłe słowa?
No bo jest pan waspem i raczej nic pan dobrego nam nie powie.
Nie będą. Tak, i to waspem, i to generalnie waspem wszystkich RP, jakie mamy, czyli trzeciej, drugiej, tak, bo i drugą mamy podobno u Potockiego, ale tak już do rzeczy i na poważnie, bo oczywiście tamtego też Potockiego całego to biorę z przymrużeniem oka, na niego patrzę. Natomiast uważam tutaj, jeżeli chodzi o tą inicjatywę, za niesłuszną. No nie będę obrażał, bo niesłuszną, dlatego że jednak jest to nasz sojusznik. Takie mam pytanie do pana, panie doktorze. Dlaczego na przykład nie ma żadnej manifestacji pod rosyjską ambasadą przeciwko wojnie?
Będzie 17 września.
Była, kilka razy byliśmy i mówiliśmy i prosiliśmy, żeby Rosjanie nie robili wojny Polakom. Parę razy byliśmy, przepraszam panie Wojciechu, ja jestem Polakiem i bronię polskich interesów i nie chcę wojny z Rosją.
Okej. No.
I taka demonstracja kilka razy, wtedy kiedy Wojciech był aresztowany, była organizowana przeze mnie. Poniosłem za to bardzo dużą cenę, ponieważ ujawniły się różnego rodzaju wrogie mi osoby.
Aha.
Natomiast była jak najbardziej, jesteśmy przeciwko wojnie z Rosją.
Tak, to się bardzo z tego cieszę, ale chciałbym też, żebyście jakieś wsparcie okazali nie tyle co samej Ukrainie, ale generalnie też zaprotestowali przeciwko wojnie na Ukrainie też.
Proszę pana, panie Wojciechu, ja od samego początku i narodowcy warszawscy pod moim kierownictwem wiele razy odwoływaliśmy się do przykładu Szwajcarii i mówiliśmy, że naród ukraiński, polski, rosyjski i węgierski mogły spokojnie, z wielką korzyścią dla każdego, z wielką korzyścią dla każdego, uwaga, z wielką korzyścią dla każdego, żyć sobie na terenach zakreślonych przez Ukrainę postsowiecką.
No, mimo wszystko. Mhm.
Ukraina postsowiecka nie jest państwem jednorodnym narodowościowo, jest państwem co najmniej czterech narodów, jeszcze można liczyć naród żydowski to już, i rumuński, to byłoby sześć narodów, które tam mieszkają. I jeżeli byłyby jasno rozgraniczone, gdzie jest przewaga Ukraińców, tam po ukraińsku, gdzie jest przewaga Rosjan, tam po rosyjsku, gdzie jest układ mieszany, tam można robić dwujęzyczność albo trzyjęzyczność, można było to zrobić. Biali ludzie już to dawno zrobili w Szwajcarii, można to zrobić. W wieku XXI, gdzie są translatory, gdzie można spokojnie drukować nieskończoną ilość wszystkiego, nie ma problemu z napisami, nie ma problemu z nazwami, nie ma problemu z handlem.
Oczywiście.
Ta wojna została zrobiona przez złe siły, których nazwą jest Kołomojski, a twarzą Zełenski.
I te złe siły napuszczały najpierw Rosjan na Ukraińców, potem Ukraińców na Rosjan. Za każdym razem cierpieli Polacy, za każdym razem cierpieli Węgrzy i Rumuni. Przypomnę, duża część Rumunii jest w granicach współczesnej postsowieckiej Ukrainy.
A gdzie ja to
My nie chcemy rozbioru Ukrainy, ale pierwszy głos rozsądku, że jeżeli będzie źle zarządzana Ukraina, to jedynym wyjściem jest rozbiór. Pierwszy głos rozsądku padł właśnie w telewizji narodowej, kiedy to wypowiedział generał Grudniewski w 2014 roku w parku Znicza, kiedy była impreza lokalna i właśnie to generał Grudniewski powiedział. Generał polskich drużyn strzeleckich związany ze Stronnictwem Narodowym imienia Dmowskiego Romana. Także wie pan, tutaj, i żeby było jasne, tam, panie Wojciechu, mówię panu coś może przykrego dla nas, tam nie ma miejsca dla narodu brytyjskiego. To nie jest, proszę pana, sprawa Brytyjczyków. Co tam robią Brytyjczycy? Podjudzają. Podjudzają.
nie puszczają pana.
Przepraszam, panie Wojciechu, podjudzają.
To teraz niech dobrze.
Podjudzają i nie wprowadzają pokoju. To samo robią, co w 1939 roku w Europie.
Znowu nie ma, widzi pan,
Prowadzą do wojny, panie Wojciechu. Ja wiem, że pan mieszka w Wielkiej Brytanii i pan pewnych rzeczy nie może mówić, ale ja mam obowiązek o tym krzyczeć głośno.
ale nie ma konwersacji. Nie ma między nami konwersacji.
Wprowadzali Słowian do wojny wtedy, tak samo jak dzisiaj wprowadzają na Ukrainie.
Bardzo dobrze. A ja mam odmienne trochę zdanie, które polega na tym, że w obu przypadkach, tak jak i dziś, tak jak i w przeszłości, czyli w latach 30., mieliśmy dwóch poważnych, to niepoważnych ludzi, takich jak obecnie Putin, a wcześniej słynny malarz, którzy tak naprawdę poprzez swoją manię imperialną i próbę stworzenia czegoś, co miałoby zarządzać światem, doprowadzili do tej wojny.
A to może być ostatnia wojna biała. Nie. Może być.
I tyle. A w tej chwili, proszę pana, Brytyjczycy wspierają Ukrainę. Dlaczego? Dlaczego oni ją wspierają? Pan uważa, że wspierają Ukrainę dlatego, że dążą do jakiegoś konfliktu globalnego i że to oni są prowodyrem całej sytuacji.
No nie tylko, ale to prawda, tak uważam.
Otóż moim zdaniem, otóż tak pan uważa.
Tak.
Otóż moim zdaniem tak nie jest, bo w tej chwili to też jest walka interesów, tu się zgodzę, to jest walka interesów. To jest to, co kiedyś poruszałem, gdy byłem na antenie u pana i rozmawialiśmy, że tak naprawdę cały czas wspierają się dwa imperia.
Panie Wojtku, dobrze, jeżeli było jasne, przepraszam, panie Wojciechu, my się umówiliśmy z policjantami o 17:15 kończymy.
Nie ma.
Zróbmy tak, ja jutro będę ciągnął tą myśl, ja pana wpuszczę na antenę, nie ma problemu, pan wie, że nie jestem groźny.
Okej.
Proszę pozwolić, że ja zakończę tą pikietę.
Ale o której
Umówmy się na godzinę 13:00, 15:00 jutro i będziemy sprawę ciągnęli.
Dobrze. Na 15. Na 15.
Dobra, na 15:00, proszę bardzo.
Na
Panie Wojciechu, rozmawiamy dalej, przepraszam.
wcześniej ja pracuję.
Natomiast, proszę państwa, żeby było jasne, nasze stanowisko jest takie, jakie jest, nie odstępujemy. Głosy sprzeciwu czy głosy separatum Wysłuchamy, nikogo nie cenzurujemy. Natomiast, żeby było jasne, dzisiaj 1 września w Polsce odbyła się pikieta, gdzie jasno i wyraźnie wskazaliśmy głównego winnego, podjudzającego. Nigdy i nigdzie żaden z nas nie powiedział, że Niemcy hitlerowskie są niewinne. Nigdy nie powiedzieliśmy, nie zdjęliśmy żadnego cala odpowiedzialności na Związku Radzieckim czy na Rosji Sowieckiej, jak można tak nazwać, ciążącego. Nieprawda. Są winni. Są winni. Natomiast całej ich winie jako prowodyr, jako podjudzający, jako ten ukryty wróg, który podjudził i zostawił ludzi na pastwę. Wskazujemy mocarstwo to tutaj. Wskazujemy i będę to wskazywał i dopóki żyję 1 września będę tu przychodził. Adam Czerwiatkowicz, do którego miałem zadzwonić, już dzisiaj nie zadzwonię, przychodzi pod ambasadę Niemiec. Jest jeszcze jedno miejsce, które warto odwiedzać 1 września. To jest cmentarz na Górce Węglowej, gdzie są pochowani niemieccy żołnierze Wehrmachtu w bardzo dużej liczbie. I jest taki obelisk i tam są wymienione z nazwiska, prawie wszystkie nazwiska tych Niemców, kilkanaście tysięcy, którzy zostali zabici podczas działań wojennych w Polsce. Tak a propos, a to już jest w Warszawie i w ogóle jest to jedyny pomnik Wehrmachtu.
W Warszawie?
To jest pomnik, to jest okazały obelisk duży, który pokazuje no, chwałę Wehrmachtu, chwałę tych, którzy zginęli. Na pewno większość z nich walczyła dzielnie.
Jeżeli
Natomiast, żeby było jasne, i to jest zapowiedź dalszych tematów, znalazłem wśród tych nazwisk niemieckich nazwisko Kolbe.
polskie.
Wiecie Państwo, co my wiemy o Maksymilianie Marii Kolbe, o tym rozmawialiśmy, to nagrał kolega Wilczyński, wiele razy do tego wrócimy. Natomiast, żebyście wiedzieli, że ta narracja, ta uczciwa, po prostu uczciwa narracja 1 września. Ja pamiętam czasy PRL-u, gdzie byliśmy karmieni wielką nienawiścią do Niemiec hitlerowskich. Słusznie chyba. Ale wiem, że zatajano wtedy prawdę o Związku Radzieckim i zatajano prawdę o tak zwanych sojusznikach Wielkiej Brytanii, Stanów Zjednoczonych i Francji. My to odkłamujemy. Kropka. Jest godzina 50. Panowie, czy ktoś coś jeszcze chce dodać, czy już?
Ja chciałem tylko jedno powiedzieć.
No właśnie.
W nawiązaniu do ostatniej wypowiedzi doktora. Zapalmy też znicz na grobach żołnierzy radzieckich.
I niemieckich, i polskich. Pamiętajmy o wszystkich.
Za ich duszę.
Natomiast, żebyśmy pamiętali, to jest nasza polska sprawa. My tu jesteśmy gospodarzem. To my mamy zapalać znicze, a nie, że w naszym imieniu będą to robili złośliwi ludzie, którzy nas, jak nas będą chcieli podkręcać, to będą przeciwko Ukraińcom, przeciwko Rosjanom.
Obcy.
Jak przyjdą czasy, to będą jeszcze przeciwko Żydom. A my jesteśmy zawsze za polskim interesem narodowym.
Tak jest.
Czołem Wielkiej Polsce,
Czołem!
Czołem.
Słowiańszczyźnie i naszym prawdziwym sojusznikom. Pozdrowienia od Ludwika Wasiaka, od Piotra Rybaka, od kolegi prezesa Jaszczura Wojciecha Olszańskiego. Myślę, że się też dołączą do tych pozdrowień.
Wolne Wilki Warszawy też pozdrawiają.
Skąd?
Wolne Wilki Warszawy też.
Wolne Wilki Warszawy. Marcin Osadowski pozdrawia. Wszyscy razem. 535 osób ogląda. Odsyłamy do komentarzy. Jeszcze będziemy rozmawiali przez wiele dni pod komentarzami, pod tym live'em. Panowie policjanci, rozwiązuję zgromadzenie. Dziękuję bardzo serdecznie. Do widzenia wszystkim. Czołem Wielkiej Polsce.
Czołem!
Czołem. Czołem.